Jezioraka nie pokona nawet słynna Barcelona. Iławiaku, dobrze wiesz, że najlepszy IKS.
Witamy Państwa na konferencji pomeczowej. Dzisiejsza 30. kolejka już za nami. Bardzo mocne emocje na stadionie przy ulicy Sienkiewicza. Jeziorak Iława remisuje z Rominty Gołdap. Są z nami trenerzy obu drużyn. No i posłuchamy, co mają do powiedzenia po tych 90 minutach. Zaczniemy od trenera Michała Mościńskiego, Rominty Gołdap.
Dzień dobry. Na pewno myślę, że mecz mógł się podobać dla kibiców. Jedna i druga drużyna mimo pogody stworzyła naprawdę dobre widowisko, jak na czwartoligowy poziom. Zarówno my, jak i Jeziorak stworzyliśmy sporo sytuacji. Przed meczem ten remis byśmy brali w ciemno. Po meczu jest lekki niedosyt, zarówno pewnie i u mnie, i u trenera gospodarzy, ale ogólnie uważam, że ten remis jest sprawiedliwy. Także myślę, że tak jak mówię, remis sprawiedliwy i my się szykujemy na baraże, Jeziorak już się szykuje na wakacje. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, mówił Michał Mościński. O zdanie poprosimy teraz trenera drużyny Jezioraka Iława, Wojciech Witowski.
No, wypada mi się zgodzić z trenerem gości, że naprawdę to było bardzo szybkie spotkanie, które się toczyło w szybkim tempie. No, w pierwszej połowie można powiedzieć, że ta odsłona miała kilka fragmentów, było bardzo dobry naprawdę początek w naszym wykonaniu, gdzie zepchnęliśmy drużynę gości do defensywy, natomiast no, te nasze ataki trwały no, może 10-15 minut i gdzieś, gdzie wydawało się, że wszystko jest na najlepszej drodze, żebyśmy w najbliższych minutach objęli prowadzenie, to straciliśmy gola i trzeba przyznać, że od tego momentu graliśmy no, bardzo słabo i istnieliśmy w ataku, natomiast no, też dosyć przeciętnie spisywaliśmy się w liniach defensywnych, gdzie drużyna gości atakowała maksymalnie 3-4 zawodnikami i gdzieś dużo tych akcji kończyła strzałami. Po jednej z takich kontrataków zdobyła drugą bramkę i no ja też mam dużo uznania dla mojego zespołu, że graliśmy, tak jak powiedziałem, w tych no, 20-25 minutach w tym fragmencie pierwszej połowy bardzo przeciętnie. Myślę, że był najsłabszy fragment naszej gry w tej rundzie na własnym boisku, ale no, potrafiliśmy się podnieść. Fajnie, że zdążyliśmy jeszcze przed przerwą strzelić bramkę kontaktową i no, w drugiej połowie Myślę, że ta nasza przewaga już była bardzo wyraźna tak naprawdę. No, mieliśmy dużo sytuacji. Jedną wykorzystaliśmy po strzale Łukasza Świętego. Mieliśmy jeszcze też swoje okazje, bo i Michał Foj miał idealną, i Łukasz Święty. Ja miałem też na głowie bardzo dobrą sytuację. Dla mnie tak samo bardzo kontrowersyjna sytuacja z Łukaszem Suchockim, gdzie no ja byłem blisko sytuacji. Według mnie zawodnik drużyny gości był daleko, daleko od Łukasza i interesowała go piłka, w piłkę na pewno nie trafił. Łukasz był ewidentnie łapany za rękę i według mnie to jest no 11 metr. Natomiast no też można powiedzieć, że gdzieś tam sędzia naprawił błąd błędem, bo w pierwszej połowie też goście mieli tam prawo domagać się rzutu karnego po zagraniu ręką, natomiast no też z tymi rękoma wiem, jak to jest, tak? Jeden sędzia gwizdnie, drugi nie i tak naprawdę od każdej decyzji się obronią, ale myślę, że tutaj nie chciałbym za dużo o arbitrze rozmawiać, bo generalnie dobrze sędziował zawody, tutaj nie ma jakichś tam do niego większych, nie mam pretensji, natomiast no w tych dwóch sytuacjach myślę, że po jeden obie gdzieś drużyny mogą mieć pretensje, także no na pewno gdzieś w momencie, kiedy przegrywaliśmy 2-0, ten wynik gdzieś no, zależało nam na tym, żeby przynajmniej ten mecz zremisować i to się udało. Na pewno przed meczem chcieliśmy grać o 3 punkty i to nie ulega wątpliwości i do tego dążyliśmy w drugiej połowie, ale się nie udało i trudno, no ja tutaj do chłopaków żadnych większych pretensji nie mam, bo to są tylko ludzie i każdemu gdzieś tam no, może się trafić słabszy dzień, natomiast ja nie jestem człowiekiem, który jakoś szuka alibi, czy zawsze patrzę na siebie, na swój zespół, ale no też no ciężko jest raz, że ta pogoda, upał gdzieś, no wiadomo, że doskwiera bardzo, natomiast no z drugiej strony my jesteśmy drużyną, która gdzieś no, stara się grać po ziemi piłką, natomiast no, kiedy na naszym boisku w tygodniu odbywa się po kilka, kilkanaście meczów w tygodniu, no to ciężko jest później, żeby ta murawa wyglądała w jakimś przyzwoitym stanie, no bo dzisiaj to naprawdę no słabo wyglądało i tu nie ma się co czarować, bo ja tutaj nie wymagam jakichś cudów, ale no, grają na tym boisku wszyscy, natomiast no, kiedy mój zawodnik chciał w środę potrenować sobie indywidualnie, to usłyszał, że ma stąd uciekać i bo będzie wzywana policja, także no też jest trochę niepoważne, że wszyscy mogą na tym boisku grać i trenować, tylko nie zawodnicy Jezioraka Iława i to też jest przykre, że gdzieś nie wszyscy ciągniemy wózek w tą jedną stronę, bo do tej pory ja odbyłem tylko dwie jednostki treningowe na boisku głównym w tym roku i no to jest no, bardzo dziwne, bo takiej sytuacji do tej pory nigdy nie było i no mam nadzieję, że więcej to już się nie powtórzy, bo tak jak mówię, no gdzieś ten nasz styl gry No też może łatwiej nam się gra, kiedy to boisko jest w jak najlepszym stanie, a wiadomo, że nasza murawa, kiedy jest zadbana, to jest, ja uważam, jedną z najlepszych w województwie, natomiast w tej rundzie tak to nie było i nad tym bardzo mocno ubolewam, tak jak powiedziałem, że wszyscy na niej grają, trenują, tylko nie Jeziorak Iława, drużyna seniorów, która wydawałoby się, że powinna być drużyną najważniejszą w tym mieście i w tym klubie, natomiast być może niektórzy mają na to nieco inną optykę, ale tutaj też nie chcę jakoś takich ponurych nastrojów tutaj wprowadzać, bo nie, ja z chłopakami rozmawiałem wczoraj i naprawdę im podziękowałem za wspaniały sezon, bo byliśmy beniaminkiem, który wracał po 10 latach długiej przerwy do czwartej ligi i gdzieś ten początek rozgrywek był w naszym wykonaniu taki niestabilny, gdzie dobre mecze przeplataliśmy słabszymi, ale cierpliwie i konsekwentnie pracowaliśmy, trenowaliśmy, wiedzieliśmy, że droga, którą podążamy, w końcu przyniesie efekty i to nastąpiło, bo na pewno drużyna zanotowała ogromny, ogromny progres. Ja dzisiaj policzyłem, że w ciągu sezonu grało 10 młodzieżowców, z czego 7 bardzo regularnie i z tych 10 młodzieżowców to 9 grało po raz pierwszy w życiu w czwartej lidze, także oni też gdzieś musieli się nauczyć tej piłki dorosłej, też to wymagało pewnych błędów i na to, tak jak powiedziałem, potrzebowaliśmy czasu i cieszę się, że nauczyliśmy się tego, że ta nasza gra na wiosnę, myślę, że mogła się podobać. Tak samo w końcówce pierwszej rundy wygraliśmy 21 meczów w tej rundzie, z czego 20 wygraliśmy minimum dwiema bramkami, tylko jedyny mecz w Korszach wygraliśmy gdzieś na styku, gdzie bramkę zdobyliśmy na 2-1 w końcówce, a tak to wszystkie nasze zwycięstwa były pewne. To nie było tak, że gdzieś trenerzy po meczach, trenerzy drużyny przeciwnej, którzy z nami przegrali, opowiadali, że gdzieś wygraliśmy przypadkowo, czy jakąś fartowną akcją, bo tak nie było. Zagraliśmy dobrze w piłkę, jestem bardzo dumny i szczęśliwy z tego, jak się mój zespół zaprezentował w trakcie tych całych rozgrywek i zrobimy wszystko, żeby tą formę podtrzymać, a nawet grać jeszcze lepiej w tą formę z wiosny, żeby podtrzymać albo grać jeszcze lepiej w przyszłym sezonie. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim, zwłaszcza moim zawodnikom, i mam nadzieję, że wszyscy będziemy się widzieć na stadionie już w sierpniu. Dziękuję bardzo.
Mówił trener drużyny Jezioraka Wojciech Figurski, a jeszcze kilka słów ze strony trenera Rominty Gołdap, pan Michał Mościński.
Ja również chciałem podziękować dla swojego całego zespołu, dla tych chłopaków, którzy nieraz zostawiali swoje rodziny, pracę. Jeździliśmy praktycznie całą rundę w 13, w 14. Chłopcy pokazali charakter naprawdę. Jesteśmy drużyną, można powiedzieć, półamatorską. Nieraz mówię, jeden musiał z pracy się zwolnić, ktoś tam musiał zostawić swoją rodzinę i jechał na ten mecz. Wiadomo, jakie mamy wyjazdy: Elbląg, Iława, Susz, Lubawa, Nowe Miasto Lubawskie. Jechaliśmy, mówię, o 8 rano, wracaliśmy gdzieś tam w nocy. Poświęcenie każdy jakieś tam zostawił na tym boisku, na tych wyjazdach, w meczach u siebie również i naprawdę uważam, że pokazaliśmy charakter i że zasługujemy na tą czwartą ligę, mimo jakichś tam kłopotów finansowych, kadrowych, że w barażach jeszcze, mówię, złapaliśmy formę w tych ostatnich sześciu meczach, 5 wygranych, 1 remis, także myślę, że to jest dobry prognostyk przed barażami. Ja wierzę, mówię, w mój zespół, w moich chłopaków i że zrobimy wszystko, żeby dla Gołdapi utrzymać tą czwartą ligę. Także jeszcze raz wielkie słowa uznania dla mojego zespołu i również tutaj dla Jezioraka za naprawdę dzisiaj fajne widowisko. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, mówił Michał Mościński. Emocji już za nami, było ich naprawdę bardzo dużo. Obie drużyny dzisiaj spisały się znakomicie. Jeśli chodzi o drużynę Jezioraka, znakomity start w nowym rozdaniu. Mamy nadzieję, że będzie jeszcze więcej emocji. Przypominamy Państwu, że strategicznym sponsorem drużyny Jezioraka jest firma ENERGA. Na dziś już dziękujemy. Życzymy oczywiście wspaniałych wakacji piłkarzom i zawodnikom, ale też oczekujemy na kolejne emocje, które już wkrótce na stadionie przy ulicy Sienkiewicza. Dziękujemy bardzo.